Dzień dobry. Dzisiaj chciałabym Państwu zaprezentować i omówić opcję raportowania per pracownik z poziomu Mozarta desktopowego z uwzględnieniem pewnego rodzaju błędu, który może się pojawić, oraz opcją możliwości następnie poprawienia raportu pracownika. Pokażę to Państwu na przykładzie zlecenia. Jak otworzymy sobie ekran zleceń i stworzymy, dodamy nowe zlecenie. Ja dodam je standardowo z pozycji ekranu zleceń. W oknie rama wybiorę to, co chcemy wyprodukować oraz wskażę parametry podstawowe, czyli informacje o typie zlecenia. W moim przypadku będzie to zlecenie typu M, czyli materiałowe, nie wymagające odbiorcy zewnętrznego. Zostawię je na jedną sztukę oraz zapiszę. W pierwszym kroku należy wykonać właściwe bilansowanie, czyli na naszym punkcie monitorowania BOM pod prawym przyciskiem myszy wyszukuję polecenia i bilansuję zlecenie. Jak zlecenie zostanie zakończone i właściwie zbilansowane, mamy już w tym miejscu, możemy przejść sobie do kolejnego kroku, czyli do przydzielenia wskazanego podzlecenia, w naszym przypadku przydzielenia pracownika. W tym miejscu możemy sobie też wydrukować kartę zlecenia, by przekazać zlecenie na realizację, na produkcję. Oczywiście w kolejnym kroku jest to opcja z wykonaniem raportu pracownika. Jeżeli wejdziemy sobie prawym przyciskiem myszy w polecenie raport, tutaj mamy możliwość wykonania tego ogólnego raportu, czyli raportu, za pomocą którego zaraportujemy wykonaną ilość, zamykając zlecenie. Możemy również wykonać raport per pracownik. Tu będziemy mieli w takim pierwszym, na tej naszej liście, będziemy mieli naszego pracownika, który jest przypisany do zlecenia. By móc zaraportować, należy poprawić istniejącą pozycję i tutaj wskazać te ilości do produkcji. Czyli jeżeli mamy jedną sztukę do zaraportowania, musimy tutaj tą jedną sztukę wprowadzić. Jeżeli tego nie zrobimy i zapiszemy sam raport bez zmian, w momencie, kiedy będziemy chcieli wrócić do okienka raportowania, pojawi nam się informacja, w której jest napisane, że raportowana ilość produktów 1, natomiast przydzielonych do pracowników 0. Mozart pyta, czy nastąpiła pomyłka. Jeżeli wybierzemy tak, przekieruje nas ponownie do tego raportu i będziemy musieli w tym miejscu ten raport poprawić. Czyli wybieramy popraw i tutaj wskazujemy ten tą ilość produktów. Następnie zapisujemy. W tym miejscu oczywiście możemy wprowadzić ilość operacji, które zostały wykonane, możemy podpiąć, jaka to była operacja i na jakiej maszynie była realizowana i możemy także wskazać czas realizacji tej operacji do zlecenia. Jak już to zostanie przez nas poprawione, zamykamy i możemy teraz zapisać nasz raport. Oczywiście możemy zaznaczyć zakończ zlecenie, jeżeli chcemy je zakończyć w tym miejscu i zapisujemy. Potwierdzamy wykonanie, realizujemy i mamy już nasz raport zapisany. To jest jedna z opcji, jakiej możemy poprawić raport w sytuacji, jeżeli chcemy na gorąco ten raport poprawić, w momencie, kiedy mamy ten komunikat, że coś wykonaliśmy z założenia błędnie. Mozart informuje nas o pomyłce, prosi, byśmy wrócili do poprzedniego kroku. Natomiast jeżeli chcemy poprawić raport już po fakcie, możemy sobie w prawym przyciskiem myszy w info o zleceniu otworzyć zakładkę raporty i w tym miejscu mamy ten nasz raport, który wykonaliśmy przed chwilą i możemy go z tego miejsca poprawić. Czyli jeżeli nam będziemy potrzebowali sobie tutaj zmienić parametry, możemy tą operację powtórzyć. Wystarczy poprawić raport w tym miejscu i mieć na uwadze, by ten raport, który już będzie właściwy przez nas poprawiony, był oznaczony jako poprawny raport. Zapisuję. I tu będzie nam się z automatu wyświetlał ten nasz raport poprawny. Czy poprawny raport, jeżeli będziemy mieli to okienko odfiltrowane, będzie nam się wyświetlał tylko ten poprawny. Jeżeli sobie to odznaczymy, pojawi nam się również ten raport, który wcześniej był interpretowany jako błędny, z racji tego, że został on poprawiony. Nie ma możliwości w Mozarcie usuwania wcześniejszych raportów z racji historii, którą mamy tutaj w samym zleceniu. Możemy natomiast je odznaczać jako poprawne bądź archiwalne. Jeżeli w momencie, gdy poprawiamy istniejący raport, pozostawimy checkboxa poprawny raport aktywnego, który jest domyślną wartością, będzie on nam się automatycznie jako poprawny odznaczał, a ten, którego poprawialiśmy, będzie już w naszej opcji archiwalnej. Tak wygląda opcja wykonania poprawnego raportu dla pracownika do zlecenia. Dziękuję Państwu uprzejmie i zapraszam na kolejne filmiki.